dwunastego sierpnia przy Zielonogórskim Ratuszu odbyła się konferencja prasowa poświęcona nowej edycji budżetu obywatelskiego. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mieszkańcy ponownie zdecydują, na co przeznaczyć miejskie środki.
Co najważniejsze w tej konferencji, to mamy gigantyczne pieniądze na budżet obywatelski na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. To jest dziewięć milionów siedemset tysięcy. Mamy nową formułę budżetu obywatelskiego podtrzymaną już z tamtego roku, e, którą wprowadziłem, czyli zadania miękkie, e, kreatywne, społeczne, rekreacyjne, wydarzenia, e, kulturalne, które mogą zgłaszać mieszkańcy do budżetu i je realizować albo za pośrednictwem własnych stowarzyszeń, albo za pośrednictwem Urzędu Miasta. To jest ta, e, zmiana budżetu obywatelskiego. Oraz, e, co bardzo istotne dla mnie, to przede wszystkim jest Wydział Partycypacji Społecznej. Kładę nacisk przede wszystkim na dyskusję z mieszkańcami, na kreatywną współpracę, a budżet obywatelski to jest to piękne narzędzie, gdzie razem z mieszkańcami wspólnie możemy zmieniać miasto.
Po pierwsze, proszę pamiętać o tym, że ma się realny wpływ na to, jakie zadania chcemy realizować. To my przecież jesteśmy takimi projektodawcami, to my wymyślamy przecież ten budżet, my tak naprawdę wiemy, czego chcemy. Po drugie, trzeba pamiętać o tym, że tak naprawdę uczestniczymy, pobudzamy obywatelskość, bo to my wspólnie razem z naszymi koleżankami, kolegami, mieszkankami, mieszkańcami danego osiedla, ulicy spotykamy się, rozmawiamy o tym, jaki to ma być projekt, skąd. Po trzecie, my się uczymy. To jest bardzo ważne, bo tak naprawdę budżet obywatelski też ma taki pewien wymiar edukacyjny. Uczymy się tego wspólnie, jak zaprojektować takie zadanie. Po czwarte, co mnie osobiście jako radnego bardzo cieszy miasta Zielonej Góry, my stajemy się po zrealizowaniu, czego życzę wszystkim, takiego zadania w budżecie obywatelskim, gospodarzem tego miejsca, tego wydarzenia. I to jest bardzo fajne, bo dzięki temu, proszę mi wierzyć, ludzie bardziej dbają o to wszystko. I to nas bardzo cieszy, bo czasami doświadczamy tego, że nie czujemy się gospodarzami pewnych rzeczy. Niektóre osoby niszczą niestety rzeczy w naszym mieście, a dzięki budżetowi obywatelskiemu okazuje się, że ludzie zaczynają dbać o to. Wydaje mi się, takie dobro sąsiedztwo jest bardzo ważne, zwłaszcza teraz, kiedy razem musimy się wspierać. Przecież mamy osoby i starsze, i młodsze, osoby z niepełnosprawnościami. To jest wszystko bardzo ważne w naszym mieście.
Już ósmego września startuje nowa edycja budżetu obywatelskiego i w ten dzień zostanie uruchomiona internetowa platforma i formularz, w którym mieszkańcy będą mogli zgłaszać wszystkie swoje propozycje. To, co będzie trzeba podać w takim formularzu, to są te podstawowe dane kontaktowe, ale również nazwa zadania, opis, jego uzasadnienie społeczne, czy też szacunkowy kosztorys. Co do samego kosztorysu, to my oczywiście będziemy pomagać zielonogórzanom taki kosztorys stworzyć. Mamy pełną świadomość, że mieszkańcy nie wiedzą, ile kosztuje wybudowanie dziesięciu metrów drogi czy postawienie lampy. Stąd też, czy to telefonicznie, czy osobiście u nas w biurze zapraszamy i będziemy te podstawowe informacje udzielali. To, co widzimy już na przestrzeni wszystkich lat, najczęściej mieszkańcy pytają się o własności działek. Czy rzeczywiście teren, na którym chcą stworzyć daną inwestycję, jest własnością miasta.
Jeszcze raz wspólnie zachęcamy już dzisiaj do burzy mózgów. Biuro Partycypacji jest otwarte. Startujemy ósmego września z wnioskami do budżetu obywatelskiego. Do zobaczenia.
To właśnie od zielonogórzan zależy, jakie inwestycje i inicjatywy zostaną zrealizowane w przyszłym roku.